Raven Terran T V, następna gra. Znowu Koloseum, znowu T V Z, okiem gracza. Następną dla Was grę będę komentował. Już wyłączyłem teren, jak zwykle na mapie pustynnej. Robię tak, ponieważ na czerwono mam ustawionego przeciwnika na mapie. Czerwone na tym pomarańczowym jest bardzo nieczytelny. No i polecam Wam też, trzeba się trochę przyzwyczaić, jeśli jesteście przyzwyczajeni do tego, że widzicie ten teren na mapie, to na pewno nie jest łatwo razem poćwiczyć w grze na kompa. Za to no, ma to duże znaczenie, nie przegapicie dropa, nie przegapicie jakichś mutalisków, nie przegapicie czegoś ważnego na tej mapie i no, na pewno dużo pewniej będziecie się tutaj przemieszczać, ufając jednak swojemu wzrokowi, tutaj patrząc na minimapie te czerwo-, czerwone na czarnym, na pewno nie przegapicie. Po raz kolejny będę grał Ulina. Tym razem pozycja inna, jak widzimy tutaj, ta pozycja tam, gdzie można Sunkena postawić ofensywnego w razie rusha, jest bardziej niewdzięczna niż w grze poprzedniej. Z góry Marinesami nie będę mógł tego wyciągnąć, dlatego no, trzeba będzie się szybciej tutaj pozbyć tym razem tego neutralnego Sunkena sprzed bazy. To robią S C V-y, nie ma sensu tutaj stawiać chwilę szybciej Raxa, jeśli i tak się go nie wykorzystuje w żaden ofensywny sposób, więc najważniejsze teraz, żeby jak najwięcej tych S C V-ów doprodukowywać bez najmniejszej przerwy. Jest już dronka, chyba Zerg będzie w lewym dolnym rogu, a więc zablokuję przejście tym drugim supplyem, za to nie będę musiał go kończyć. Na razie ważne, żeby nie przeszła tędy dronka, a tym S C V-em już właśnie tutaj zainteresuje się. No jest dopiero supply depot, więc nie będzie szybkiego Sunkena, ale tak czy inaczej gram Wolina, mało tej piechoty będzie na początku. Jeśli mój przeciwnik zrobi nawet z późniejszego pula tych parę lingów i postawi Sunkena, może być niebezpiecznie. Dlatego trzeba będzie tym razem już dwa tam S C V trzymam na zewnątrz, żeby jak najszybciej się pozbyć Sunkena. Tym razem nie tak jak w poprzedniej grze, wtedy jednak zwlekałem z tym, no nie było takiej potrzeby. Udało się wybronić rusha bez niszczenia neutralnego Sunkena. Tutaj byłoby dużo, dużo gorzej. Pomagam Marinesem, wiem, że jeszcze nie wykluwają się zerglingi, spawning pool powoli się kończy dopiero morfować w bazie przeciwnika. Tym razem zagram szybszy tutaj tech. Wygląda całkiem bezpiecznie ta pozycja. Mój przeciwnik nie raszuje. Mogę więc sobie pozwolić na tego techa. Nie przewiduję tutaj jakiegoś odciągania S C V-ów od wydobycia, więc wszystko powinno płynnie przebiegać.
Kiedy stawiamy akademię? Jeśli chcemy bezpośrednio przejść w akademię, to w momencie, jeśli zaczniemy stawiać akademię dokładnie po zakończeniu budowy rafinerii, to wtedy akademia, gdy się skończy budować, będziemy mieli dwieście gazu, a więc dokładnie tyle, żeby zrobić Stimpaka, tam z dwie, powiedzmy, medyczki, Comsata, czyli dokładnie wszystko, co chcemy mieć jak najszybciej po wybudowaniu akademii. Gram trochę inaczej, jak widzicie osiemdziesiąt gazu, tutaj niecałe sto i w tym momencie rozpocząłem równocześnie budowanie akademii i Engineering Bayu. Timing więc będzie trochę inny. No i czas na transfer. Tutaj po jednym S C V-ku na kryształek wystarczy. Dlaczego? Mam teoretycznie więcej, zostawiłem w mainie, sporo więcej w tej chwili tych S C V-ów. No ale w momencie, gdy w naturalu w tej ekspansji jest mniej wyraźnie kryształków, tutaj sześć w stosunku do ośmiu w mainie, no to dość szybko przy jednakowej produkcji S C V-ów i w mainie, i w naturalu nagle się okaże, że dużo szybciej wzrośnie zagęszczenie tych robotników w drugiej bazie. Nie chcę później odsyłać co chwilę z tej drugiej bazy do maina z powrotem S C V-ów, więc wysyłam tylko tyle, żeby jak najszybciej mieć już po jednym S C V-le na każdym kryształku. A tak czy inaczej za chwilę te proporcje się wyrównają tak naprawdę i to zagęszczenie, ilość S C V-ów, no jest małe zagrożenie, ale no, przez chwilę myślałem, czy tutaj nie będzie na siłę próbował się przebijać kosztem na tych zerglingów przeciwnik. Dosłałem trzy S C V, ale dwa wycofałem w momencie, gdy zobaczyłem, że zerglingi nie atakują. No i wracając do tego, co mówiłem, e, dokładnie e, dlatego wysyłamy mniejsze transfery przy takich dysproporcjach w ilości kryształów pomiędzy mainem i naturalem. Zbieram sobie spokojnie z dwóch raksów, nieofensywnie, dostawiam drugi gaz, a więc tak naprawdę pasuje, że tak powiem. Nie chcę tutaj w żaden sposób jeszcze ofensywnie grać. Powiększam przewagę ekonomiczną, chcę mieć pewność, że mam tą przewagę ekonomiczną i ją utrzymuję. I że tak naprawdę jeśli uda mi się wydać te wszystkie surowce, wtedy dopiero zacznie faktycznie tutaj przewaga być budowana. Za to ekonomia to zawsze pierwszy krok na tej drodze. Mam już dwa skany, czas zobaczyć, co mój przeciwnik robi. Tu dopiero stawia drugi gaz, cenna informacja, tu jeszcze cenniejsza, dwie trzecie, jakieś trzy czwarte na Spire, a więc za chwileczkę rozpocznę dostawianie taretów, za to jeszcze nie nerwowo, spokojnie zdążę tutaj zmieścić Starporta, co najważniejsze, żeby nie opóźnić T H do Science Vessel. Range już się robi, to też jest bardzo ważne.
I za chwileczkę zacznę stawiać pierwsze tarety. W tej chwili pewnie rozpoczął morfowanie swoich mutalisków przeciwnik, a więc tak naprawdę jeśli zacznę budowanie taretów w momencie, gdy jego mutaliski się wykluły, to spokojnie w sam raz zdążę z tymi taretami. Tak mniej więcej w to celuję. Myślę, że mutaliski właśnie w tej chwili kończą się morfować. Szóstka mutalisków ma dwa hatchery, mój przeciwnik, więc samą szóstką tutaj wielkich cudów nie zdziała. Mój przeciwnik od ósemki zacznie się już zagrożenie. Stawiam tareta również tutaj przy wallinie moim, bo należy pamiętać, że no jednak w momencie, gdy uzbiera trochę tych mutalisków, mogę być zmuszony do cofnięcia tej piechoty, a nie chcę mu oddawać przejścia, nie chcę oddawać tych dwóch supply depotów, no a przede wszystkim nie chcę umożliwiać mu tutaj włączenia do walki również zerglingów. Holduję, zauważcie, marinesy, żeby się nie rozpierzchały. W przeciwnym razie na takie ataki na supply depota marinesy by reagowały próbą dojścia do tych mutalisków. No, chcę się tu jednak wybronić z tym all-inem, szkoda by było dawać. Widzicie, ze skanem. W tym momencie ze skanem czekam, czy jednak będzie próbował mój przeciwnik z góry. Wtedy można jednak jeszcze złapać tu jakieś mutaliski, strzelając pod rampę. Na tym skanie można sobie pozwolić czasami na coś, na coś takiego, na rzucenie skana, zwłaszcza gdy już dokładnie się wie, co przeciwnik robi. W tej chwili skany na nic innego nie będą mi potrzebne. No, chyba że na szukanie oczywiście ekspansji. Za to e, akurat to nie jest już tak kluczowa informacja. E, wyprowadziłem sobie już to, wypracowałem ładną przewagę w wydobyciu. E, czas ją oczywiście skonsumować, tak jak w poprzedniej grze. E, przechodzę na pięć raksów, robię przybudówkę już do faktory na wypadek, gdyby mój przeciwnik decydował się na jakiegoś switcha w stronę lurkerów. Drugi starport również się kończy, a więc przechodzę tutaj na taki już duży profil produkcyjny. pięć koszar, dwa starporty, jedno faktory. No, na pewno już mam dość tych jednostek, żeby to utrzymać. Również dwa engineering baye, no już na takim zapleczu produkcyjnym można naprawdę długo, długo grać. A teraz najważniejsze, widzę sporo gazu na moim koncie. Muszę wydać to na jakieś wojsko. No, gazu nie powinno się odkładać na dłuższą metę, chyba że ma się ku temu wyraźne powody. To już lepiej tego gazu nie wydobywać, jeśli nie chcemy go wydawać na jednostki, a na przykład wcześniej przez to postawić nową ekspansję, przez to szybciej mieć dostęp do kolejnego jeszcze gazu. To takie odkładanie gazu raczej jest błędem. No ale właśnie po to postawiłem dwa starporty, żeby jak najszybciej tą nadwyżkę wykorzystać na Science Vessel.
Jest już Science Vessel. Za chwilkę będzie też Irradiate, a więc sygnał do wyjścia. W tej chwili już jestem pewien, że mam większą armię od przeciwnika. Zakładam też, że gdzieś ekspuję, za to no, w tej chwili ta cała moja gospodarka no, nadała impet tutaj mojej grze na tyle, że już mam większy main force, przejmuję w tym momencie inicjatywę. Czas to wykorzystać, czas więc wyjść już z bazy. Trzeba wykorzystać tą inicjatywę. Binduję Science Vessela z jednym S C V-em, dopóki nie mam tanków. Robię to właśnie z tego samego powodu, o którym mówiłem w poprzedniej grze, po to, żeby na attack move móc przemieszczać moje Science Vessel. W ten sposób całą armię się tak przesuwa. No proszę bardzo, jest tutaj sporo armii. Rzucam Irradiate'a w jednostkę, nie w którą nie targetowałem, jak najdalszą od Marinesów. No i w tym momencie pęka cała armia. Nie wiem, czemu tutaj się upierał przy tym, żeby próbować walczyć ze mną w polu. Tutaj było ponad dwie grupy Marinesów z jeden do ataku. Również ten Irradiate. No ale cóż, błąd przeciwnika tak naprawdę tak tą inicjatywę bym utrzymywał, atakując którąkolwiek z jego baz, no zmusiłbym go do jakiejś reakcji. Miałby do wyboru albo walkę z tą moją armią, tak czy inaczej jakiś Irradiate by wszedł na pewno, albo po prostu próbę kontrowania. Musiałbym wtedy za wszelką cenę wybronić się. Przypuszczalnie będzie, trzeba byłoby wrócić. No i po armii przeciwnika nie ma tu już obrony, a więc wygląda na to, że po grze. Tak jest, G G, koniec gry.